Neurodydaktyka wykorzystuje mechanizmy działania mózgu, aby zwiększyć efektywność uczenia się. I o tych procesach dzisiaj porozmawiam z moim gościem, neurodydaktykiem Robertem Bieleckim w kontekście konferencji naukowej, która odbyła się w listopadzie pod hasłem Neurodydaktyka bliżej ucznia, bliżej mózgu i bliżej sukcesu, a została zorganizowana przez Neurodydaktyczne Horyzonty i Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Koninie. Witam bardzo serdecznie, panie Robercie.
Dzień dobry, witam panią.
Panie Robercie, o neurodydaktyce chyba mówi się no, coraz więcej i to pojęcie jest coraz bardziej znane, a mówimy o procesach uczenia się, patrząc przez pryzmat pracy mózgu. No właśnie, jak zwiększyć efektywność uczenia się i jak zachęcić ucznia do aktywnego włączenia się w ten proces?
Proces zwiększania efektywności uczenia się to jest oczywiście złożony proces i tutaj ja próbuję unikać podawania gotowych recept, ponieważ uważam, że podawanie gotowych recept może się sprawdzić w pewnych sytuacjach. Akurat człowiek jest tak złożoną istotą i rzeczywistość edukacyjna jest tak złożona, że podanie gotowej recepty, jednej, drugiej czy trzeciej gotowej recepty, być może trafi akurat na taki grunt, w którym to nam zadziała. Ja dużo bardziej jestem zwolennikiem zrozumienia mechanizmów działania rzeczywistości, mechanizmów działania mózgu, mechanizmów edukacyjnych i poprzez to zrozumienie takie ogólne tych mechanizmów, teraz rozumienie tych poszczególnych elementów składających się na proces dydaktyczny, na proces uczenia się i nauczania. To jest moja perspektywa, moje rozumienie i dążenie do poprawy jakości edukacji. Czasami niektórzy ludzie oczekują gotowych rozwiązań, to znaczy w tym sensie, że podania właśnie na tacy jakiejś gotowej metody, gotowego środka, albo że neurodydaktyka powinna właśnie przynieść takie jakieś cudowne rozwiązania na zasadzie jakiejś magicznej laseczki, pałeczki, jakiejś tam jak wróżka przychodzi. Nie, czegoś takiego nie oczekiwałbym. Jeżeli ktoś twierdzi, że coś takiego można zrobić, że można wymyślić jakąś uniwersalną, wspaniałą, cudowną metodę, formę lub środek, który będzie przynosił takie efekty, no to tutaj dla mnie to nie jest rozwiązanie i wydaje mi się, że to nie jest do końca uczciwe wtedy stawianie tak sprawy, że ja mogę komuś dać zawsze gotową, uniwersalną odpowiedź na to, jak to teraz powinno być.
No nie tędy droga, to jest dużo bardziej złożony proces.
Ale zapewne w procesie nauczania się są istotne takie elementy jak osobista aktywność ucznia, zaangażowanie, współpraca, poszukiwanie rozwiązań i szereg innych, które de facto wpływają na ostateczny efekt, prawda?
Oczywiście. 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 I tutaj należy zajrzeć odwołać się do mózgu oczywiście, do ewolucji mózgu warto się odwołać, ponieważ te najnowsze odkrycia, które my mamy, które dostajemy z gruntu neurobiologii czy z gruntu neuronauk, tak szeroko pojmowanych, zajmujących się różnymi aspektami badania mózgu, to my musimy również spojrzeć na element ewolucyjny. Jak nie spojrzymy na mózg z tego punktu widzenia, to umknie nam kilka ważnych faktów dotyczących mózgu. To znaczy taki, że mózg formował się, mechanizmy pracy naszego mózgu formułowały się przez miliony lat. Natomiast środowisko, w którym ten mózg się formułował i jego mechanizmy było totalnie odmienne od tego, w którym my dzisiaj jesteśmy, od tego, w którym działają nasze szkoły. Środowisko, w którym formował się mózg, to było środowisko pełnej aktywności, pełnej współpracy, popełniania wielu błędów, poszukiwania aktywnego rozwiązywania tych problemów i błędów, które się pojawiały w trakcie życia, w trakcie formowania się tego, co my dzisiaj nosimy w głowie. I teraz jeżeli my to zaczniemy uwzględniać, weźmiemy pod uwagę w pierwszym punkcie rozumienia tego, jak ten nasz mózg działa i jak powinniśmy spojrzeć na dydaktykę, to to już będzie duży krok. Właśnie te rzeczy. Aktywność, zaangażowanie, współpraca, popełnianie błędów, poszukiwanie aktywne błędów. To jest baza. Nasz mózg na tym działa. I teraz dalej dokładamy do tego kolejne mechanizmy, na przykład mechanizmy działania pamięci, o których już coraz więcej wiemy. Mechanizmy przyswajania wiedzy, mechanizmy gubienia tej wiedzy, mechanizmy uwagi itd., itd. I razem z tego zaczyna nam się tworzyć jakby zupełnie inny obraz tego, jak działa nasz mózg, jak funkcjonują mechanizmy poznawcze, mechanizmy uczenia się, mechanizmy pamięci, które to w szkole są przede wszystkim wykorzystywane. I w ten sposób należałoby na to spojrzeć.
Uczeń przestaje być biernym widzem, a staje się aktywnym uczestnikiem. Natomiast przypomnijmy jeszcze o korzeniach neurodydaktyki. Wiemy, że ten termin pojawił się w latach 80. i został wykorzystany po raz pierwszy przez niemieckiego neurodydaktyka. Natomiast ja jeszcze zacytuję biologa i neurodydaktyka profesora Marka Kaczmarzyka, który mówi, że neurodydaktyka to dyscyplina zajmująca się zastosowaniem wiedzy z zakresu neurobiologii w doskonaleniu procesu dydaktycznego, a zatem co powinniśmy też wiedzieć o układzie nerwowym w kontekście przyswajania tych informacji przez mózg?
No na przykład te rzeczy, które przed chwilą wspominałem, dotyczące działania naszej pamięci. Znaczy, samo działanie naszego układu nerwowego, oczywiście ono jest istotne do zrozumienia mechanizmów działania mózgu. Tylko trzeba by też sobie tutaj może postawić taką delikatną linię oddzielającą, co jest potrzebne nauczycielowi do tego, żeby on miał narzędzia do zmiany swojego sposobu nauczania, a co jest mu jakby nie do końca potrzebne. I teraz jeżeli mówimy o samej budowie układu nerwowego, a tutaj przede wszystkim chodzi o centralny układ nerwowy, tutaj może wgłębianie się w takie naprawdę bardzo szczegółowe rzeczy dotyczące działania synaps, działania neuroprzekaźników itd., itd., to być może należałoby potraktować bardziej marginalnie, a skupić się już na tych mechanizmach, które jakby powstają w wyniku działania tych układu nerwowego. I jednym z takich zdolności, jedną z takich zdolności, które ma człowiek, niezwykle rozwiniętych, to jest właśnie pamięć. I tutaj warto byłoby się na przykład na tym aspekcie skoncentrować, ponieważ to, co my pamięć jako narzędzie, tym, co my się posługujemy w szkole, jak się posługujemy, jak rozumiemy w szkole działanie pamięci, no nie jest zgodne z tym, jak ta pamięć faktycznie działa. I jak to się teraz przekłada? Ano tak się przekłada, że jeżeli nauczyciel nie zdaje sobie sprawy, według jakich zasad działa pamięć, to może źle zrozumieć jakby tą pamięć u swojego ucznia, to znaczy co ta pamięć może. Bardzo popularnym porównaniem, którym się posługujemy na co dzień, jest porównanie pamięci do komputera. Nie wiem, czy pani redaktor
Bardzo często to porównanie się wykorzystuje.
tak, że Że nasza pamięć to jest takie coś takiego podobnego bardzo do działania komputera.
Takiego dysku, tak jest.
Takiego dysku, gdzie my możemy tam sobie jakby zapisywać, zapisywać i mamy wrażenie, że tam to zapisywanie nie ma końca i wszystko, co się dzieje, możemy tam zapisać i trzymać tam nie wiadomo jak długo. I jeżeli takie rozumienie pamięci będzie funkcjonowało w szkole, jeżeli nauczyciel tak będzie rozumiał pamięć, że pamięć ucznia to jest taki dysk, na którym ja mogę sobie zapisać tam wszystko, co mi się tylko zechce jako nauczycielowi, no to tu się pojawiają problemy. Ponieważ niestety pamięć nie jest podobna do działania komputera, do działania do takiego zapisywania jak na dysku. Ja też czasami porównuję do takiego wyobrażenia, które ludzie mają, że pamięć to jest taki magazyn, taki fizycznie magazyn, do którego możemy Dopakowywać kolejne pudła informacji. I tak po prostu dokładamy sobie do tego magazynu, otwieramy magazyn, tak? Uczeń wchodzi do szkoły, wchodzi na lekcję, nauczyciel otwiera magazyn i kolejne pakiety, pudła informacji tam dopakowuje. Tak też nie działa nasza pamięć na tej zasadzie. To jest zupełnie inny mechanizm działania naszej pamięci i po drodze od momentu spotkania się z informacją, tak, z którą uczeń się spotyka w szkole, jest dużo pułapek i dużo takich, bym powiedział, sytuacji, które jakby uniemożliwiają umieszczanie tych informacji w głowie, wiedzy, no bo informacja to jest troszeczkę też inna sprawa.
Pan prowadzi też no, swoją działalność pod nazwą Neurodydaktyczne Horyzonty, skierowaną właśnie do pedagogów, pracowników szkół, nauczycieli. Jakie jest spojrzenie nauczycieli na neurodydaktykę obecnie?
Mhm. To też mógłbym powiedzieć, jakby tak z perspektywy iluś tam lat, kiedy zajmuję się neurodydaktyką i jakby prowadzę działalność, która próbuje propagować te nowe spojrzenie, to się też zmieniało. Oczywiście nie można powiedzieć, że wszystkie szkoły czy wszyscy nauczyciele, powiedzmy, w jednym momencie są na tak otwarci i że chcą przyjmować tą nową wiedzę, bo to zawsze wymaga, to zawsze trzeba pamiętać o tym, że to jest pewien kłopot dla człowieka, wyjście z pewnej takiej strefy komfortu. Jeżeli ja przez wiele lat miałem takie i takie wyobrażenie na temat edukacji, takie i takie wyobrażenie na temat działania mózgu, na temat nauczania i uczenia się, to jeżeli pojawia się coś, co temu zaprzecza, czy pokazuje, że należałoby inaczej, to nie jest łatwe i ja to rozumiem i do tego trzeba podchodzić spokojnie i na zasadzie, podchodzę na takiej zasadzie, że kropla drąży skałę. Nie chcę wchodzić czy wjeżdżać, jak to się mówi, z jakimś kilofem i teraz na siłę coś rozwalać, bo nie tędy droga. Tu musi ta kropla wydrążyć tą skałę i to nowe spojrzenie. I to widać. Widać na tej przestrzeni na przykład 10 ostatnich lat, gdzie tą neurodydaktyką się zajmuję. Widać, że na początku jakby odsetek osób, które miały styczność, po raz pierwszy był bardziej taki zdystansowany. Teraz widać tą zmianę na lepsze, że faktycznie zaczyna docierać do nas, że kurczę, to co do tej pory robiliśmy, to z jakiegoś powodu nie działa tak, jakbyśmy chcieli. Być może ta neurodydaktyka jest jakimś rozwiązaniem. Nie mówię, że lekiem na wszystko, bo nie ma leku na wszystko, ale być może ta neurodydaktyka pokaże nam nowe aspekty, czy podpowie nowe kierunki, które ułatwią nam lepszą pracę z uczniem. Nie? To w ten sposób na to. I po prostu realizując to, spotykam się z Z różnymi, w różnych szkołach, z różnymi nauczycielami, w sensie gronem pedagogicznym, radą pedagogiczną i tam na przykład pogłębiamy sobie tą wiedzę, to co się na przykład pojawia na konferencji, to później na zaproszenie danej szkoły jadę i to pogłębiamy na takim spotkaniu przez dłuższy czas, niż można poświęcić temu na konferencji oczywiście.
W takiej perspektywie neurodydaktycznej uczeń staje się partnerem do dyskusji, angażujemy go, a jednocześnie dzięki temu uzyskujemy i wyzyskujemy taki jego potencjał, który w nim tkwi, ale nie zawsze nam się udaje do niego dotrzeć.
To jest baza, to jest podstawa. To jest to właśnie, co trzeba sobie w głowie przestawić, że uczeń jest partnerem. Partnerem edukacyjnym. Ja nie mówię tutaj żeby tutaj rozumieć to w sposób jakiś taki już skrajny znowu, że zrobimy z procesu edukacji zupełne koleżeństwo na takie, chociaż w dobrym słowa tego znaczeniu, tak, w dobrym słowa. Natomiast tak, uczeń musi być partnerem w zdobywaniu tej wiedzy. Uczeń nie może być już tylko widzem i obserwatorem na zasadzie takiej, jak idzie widz do teatru czy do kina, zasiada sobie i jest obserwatorem tego, co się dzieje. Uczeń idąc do szkoły nie może być obserwatorem tego, co się dzieje, ponieważ to on ma zdobywać wiedzę. Wszystkie badania, wszelkie mechanizmy pokazują, że żeby zdobyć wiedzę, realną wiedzę, skonstruować ją w swoim mózgu, trzeba to robić w sposób aktywny. Więc tu nie ma innej możliwości. I nauczyciel, który chce zmienić swoją pracę, czy swoje podejście, czy wypróbować, może spróbować, mówi się, powiedzmy nauczyciel, który sobie pomyśli, no kurczę, tutaj się mówi o tym to, tu się mówi to, to, a może spróbuję jednak zrobić to inaczej. To powinien od tego zacząć, na to zwrócić uwagę, żeby tak przeformułować proces edukacyjny, który on proponuje, żeby ten uczeń był partnerem w zdobywaniu wiedzy. I to jest baza. Od tego trzeba zaczynać.
I żeby go też ośmielić do tego aktywnego angażowania się.
Tak, to nie jest, wbrew pozorom, to może się czasami okazać dosyć trudne. Kilka lat temu robiłem takie badania, taki eksperyment. Przez pół roku właśnie w drugim liceum w Koninie robiłem taki eksperyment, gdzie w jednej z klas, w kilku klasach prowadziłem zajęcia takim przygotowanym przez siebie modelem na bazie wiedzy neurodydaktycznej, modelem, a w innych klasach prowadziłem zajęcia, nazwijmy to klasycznie, tak jak sobie to wyobrażamy z przeszłości, gdzie uczeń był bierny. Natomiast w tym modelu eksperymentalnym jakby odwróciłem to wszystko, o czym tutaj, o czym mówimy. I początki były bardzo trudne. Ja na początku byłem bardzo zdziwiony, że jest taki duży opór wśród uczniów.
Byłem przekonany, że opór wśród nauczycieli okej, no to jest bardziej zrozumiałe. Natomiast okazało się, że opór wśród uczniów, to byli uczniowie klasy pierwszej, drugiej liceum. Oni mieli już przez wcześniejszy proces edukacyjny jakieś wytarte, ukształtowane ścieżki uczenia się i okazało się, że oni nie potrafią na początku inaczej. Oni byli zagubieni tym, że oni muszą być bardzo aktywni, tym, że oni muszą być partnerami, tym, że oni muszą współuczestniczyć w grupie, współdziałać, pracować, że nie polegało to na takiej chorej rywalizacji, tylko polegało na takiej dobrej, pełnej współpracy między sobą, komunikacji. I na początku był to duży problem. Ja zastanawiałem się po miesiącu czy po półtora, czy kontynuować ten eksperyment, tak to nazwijmy, to badanie, ale mówię, zobaczymy, co będzie dalej. Okazało się, że po następnych tam paru tygodniach zaczęły się te ścieżki przecierać, zaczęli inaczej widzieć ten proces. I po pół roku, jak skończyło się to badanie, ten sposób pracy, i zapytałem, czy w takim razie wracamy do tego, co oni znali wcześniej. Pani redaktor domyśla się odpowiedzi, że wszyscy zadecydowali, że nie ma mowy, że nie wracamy do takiego sposobu biernego, gdzie oni są przede wszystkim tylko odbiorcami tego, co się dzieje wokół.
Czyli czasami ten proces adaptacyjny też musi nastąpić, żeby mózg się przyzwyczaił do innego przyswajania wiedzy.
Tak. Oczywiście mózg uczy się świetnie, to, co potrafi robić mózg, to właśnie uczyć się najlepiej, najlepiej ze wszystkiego, ale potrzebny jest do tego czas. Mózg, te mechanizmy, o których wcześniej wspominaliśmy, o których ja mówiłem, że może nie każdy nauczyciel musi wiedzieć, ale chodzi tu o neuroplastyczność na takim poziomie synaptycznym, gdzie te komórki muszą się jakby dotrzeć, muszą się odpalić razem wiele razy w nowy sposób, żeby inaczej zacząć reagować na rzeczywistość. To ta neuroplastyczność, ona też potrzebuje czasu. No więc to był taki dobry przykład tego, że musiało nastąpić w mózgach uczniów, z którymi pracowałem, pewne przebudowanie na poziomie mikro ich mózgów, aby nabyli nowych sposobów reakcji na otoczenie, na to, na sposób uczenia się. W ich mózgach do tej pory przez wiele lat utarł się taki, a nie inny sposób uczenia się, te szlaki tak się inaczej połączyły. Natomiast potrzebne było parę tygodni, żeby przeskoczyli w inny sposób, czyli zadziałała ta neuroplastyczność.
Czyli też mówimy o zwiększeniu pojemności naszego mózgu w kontekście też tego, że czym większa aktywność i stymulacja, tym pojemność chyba automatycznie również się zwiększa.
Pojemność to jest troszkę jeszcze... My tak do końca nie znamy pojemności mózgu. Byli tacy śmiałkowie, którzy próbowali przeliczać, obliczać, porównywać właśnie na zasadzie takiej, no bo komputer ma na przykład jakiś tam pojemność terabajt albo ileś tam bajt i tak dalej, tera i tak dalej. I próbowano przeliczać, ile to ludzki mózg ma pojemności, jak to można, do czego można to porównać. I podawali pewne liczby nawet. Natomiast ja bym się do tego za bardzo <laughs> nie przywiązywał uwagi, do tego typu obliczeń, ponieważ znane nam komputery i praca komputerów i praca mózgu, mechanizmy mózgu są odmienne. Mózg nie działa na zasadzie właśnie takiej, że dopakowujemy coś, dopakowujemy i w pewnym momencie kończy się możliwość i nie ma co dopakować, tylko mózg w sposób jakby automatyczny pewne treści przesuwa, pewne treści rozmywa, pewne treści pozbywa się, aby móc jakby dołączać nowe treści, które są istotne na tym etapie życia dla tego człowieka. To jest tak, że nasz mózg, zadanie naszego mózgu, najważniejsze zadanie naszego mózgu to jest dać nam płynny obraz rzeczywistości, w której żyjemy. Zadanie mózgu, tak jak niektórzy mogą sobie wyobrażać, zadanie mózgu i pamięci nie jest umieszczanie jak największej ilości informacji. Mózg tego nie potrzebuje. Mózg nie dba o umieszczanie jak największej liczby informacji. Mózg dba o umieszczanie istotnych dla człowieka informacji, żeby wytwarzać mu płynny obraz rzeczywistości, żeby człowiek mógł płynnie i skutecznie poruszać się w swojej rzeczywistości. To jest zadanie mózgu. W szkole o tym kiedyś nawet zupełnie nie wiedziano, nie myślano o tym. No więc jeżeli istniało wyobrażenie pojemnika na pamięć, no to dopakowywano, dopakowywano, dopakowywano. Natomiast mózg nie jest pojemnikiem na pamięć, dużym, rozrastającym się pojemnikiem, który trzeba napełniać, bo mózg tego nie potrzebuje. Tak naprawdę dla mózgu informacja jako informacja, jako czysta, sucha informacja nie jest tak istotna. Mózg selekcjonuje informacje, które są dla niego istotne i te informacje magazynuje i z tych informacji korzysta, żeby płynnie poruszał się w rzeczywistości.
To czasami widać, jak mamy jakieś silne przeżycie emocjonalne, wtedy wybiórczo też traktujemy tę wiedzę i przyswajamy to, co uznajemy dla nas za istotne z jakiegoś punktu widzenia.
Oczywiście. Tak, oczywiście to jest bardzo dobry przykład właśnie tego, o czym teraz mówimy w ostatnich minutach.
Panie Robercie, jeszcze powiedzmy sobie o tym, co nie służy pracy naszego mózgu, bo wiemy, że nieodpowiednie odżywianie, brak aktywności fizycznej, brak odpowiedniej ilości snu także mogą zaburzać te procesy uczenia się, przyswajania informacji. Jak to wpływa, jak to przekłada się na efektywność uczenia się?
Oj, tak, to są kluczowe rzeczy, o których pani redaktor wspomina, do których również w szkole, proszę zwrócić uwagę, jakby zorganizowanie działania szkoły, sama organizacja działania szkoły nie do końca bierze pod uwagę te aspekty, tą higienę pracy mózgu, tak to sobie nazwijmy, ponieważ mózg potrzebuje również działać według pewnych zasad. I tutaj kwestia snu jest kluczowa. Mózg, który nie jest wypoczęty, który nie miał możliwości przeorganizowania się, właśnie, bo to jest jeszcze jedna <laughs> bardzo istotna rzecz a propos snu i tego, żebyśmy mieli odpowiednią ilość snu. Nasze mózgi uczą się przez całą dobę. I można powiedzieć, że nasze mózgi uczą się, to znaczy jakby robią pożytek z tej wiedzy, lokują w odpowiednich miejscach, przetwarzają wiedzę, informacja, która zdarzyła się w ciągu dnia, to nasze mózgi robią to w nocy, kiedy śpimy. Wtedy nam się wydaje, że no jak śpimy, to się nic nie dzieje, prawda? Natomiast nasz mózg równie intensywnie pracuje w nocy po to, żeby to, co się zdarzyło w ciągu dnia, żeby teraz podjąć już jakąś częściową decyzję. To ważne, to nieważne, to mniej ważne, to najważniejsze. To lokujemy tu, to lokujemy tu, to łączymy z tym, co już było wcześniej. To wyczyścimy, to odrzucamy i tak dalej, i tak dalej. To jest ta funkcja też właśnie snu w uczeniu się, że jeżeli nie będzie odpowiedniej ilości i jakości snu w nocy, przede wszystkim w nocy, to wtedy nasze możliwości poznawcze kolejnego dnia, one maleją. I również jeśli nie będzie tej właściwej ilości i jakości snu w ciągu nocy, to ta wiedza, którą zdobędę w ciągu dnia, ona nie będzie miała czasu na to, żeby zostać dobrze zadysponowana i przyczepiona tam, gdzie należy. Także sen jest niezwykle kluczowy w uczeniu się.
Wiele rozmaitych wątków w kontekście samej neurodydaktyki i tego pojęcia. I powiedzmy sobie, jak możemy podsumować tę ostatnią, czwartą edycję już konferencji poświęconej neurodydaktyce bliżej ucznia, bliżej mózgu, bliżej sukcesu. Pan mówił o pamięci. Wiemy, że to był temat też pana prelekcji, który został wówczas podjęty. Też gościli m.in. profesor Bogusław Śliwerski, Małgorzata Szytko czy Joanna Gadomska, biolog, nauczyciel biologii Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie. Jak możemy podsumować tę konferencję, które wątki wybrzmiały, które zostały uwypuklone?
Czy czwarta konferencja, tak jak pani redaktor wspominała, te konferencje, każda z tych konferencji co roku ona jest trochę inna, troszeczkę inna, ale jednak staram się, aby całość jako konferencja od pierwszej edycji do tej czwartej, kolejnych edycji, żeby one się łączyły w jakiś sposób ze sobą, żeby te wątki się przeplatały, żebyśmy odnosili się do tego, co jest jakby treścią tej konferencji. Sama nazwa neurodydaktyka, bliżej ucznia, bliżej mózgu, bliżej sukcesu, jakby do tego tutaj mnie przede wszystkim zobowiązuje. Co oczywiście nie oznacza, że sama konferencja ma się jakby toczyć, obracać wokół tylko i wyłącznie wokół ścisłych wątków neuro. Oczywiście nie. Cały ten człon dalszy mówi o tym, bliżej ucznia, czyli goście, pojawiają się goście, którzy mogą na ten temat coś powiedzieć, jak to robić, w jaki sposób, co ma na to wpływ, żeby być bliżej ucznia, bliżej mózgu. To jest właśnie ten najbliższy człon tego neurodydaktyka i o to już ja przede wszystkim się staram i również doktor na przykład Marek Kaczmarzyk, który też był naszym gościem w trzech poprzednich edycjach, też mocno do tego nawiązuje, ale również bliżej sukcesu. Ale bliżej sukcesu nierozumiane w takim znaczeniu jakiegoś wyścigu do sukcesu. Tutaj sukces w naszej konferencji jest pojmowany w ten sposób, że to uczeń, który pojawia się w szkole, on ma zrobić taki rozwój w swoim życiu, przebywając w tej szkole, że będzie można to uznać za pewien sukces, za rozwój jego właśnie, jego rozwój szeroko pojmowany, to jest ten sukces. Nie interesuje mnie tutaj, nie chodzi mi o jakieś rankingi, że teraz tak to odczytujemy. Bliżej ucznia, bliżej mózgu, bliżej sukcesu i dążymy do jakichś rankingów. Nie w tym rzecz. Żadne rankingi, tylko dany uczeń, który poprzez wiedzę dotyczącą mózgu, poprzez szeroką wiedzę dotyczącą edukacji i poprzez gości różnorodnych, których zapraszamy do tej konferencji, żeby ten sukces był rozumiany w sposób, no powiedzmy to zdrowy. Sukces, czyli uczeń, który osiągnął rozwój na swojej drodze edukacyjnej.
Takich spotkań naukowych będzie więcej jeszcze w najbliższym czasie?
Jak konferencja?
Konferencja, spotkania jakieś naukowe poświęcone temu tematowi.
Mam nadzieję, że będziemy kontynuować konferencję, tak jak co roku to robimy. Jeżeli chodzi o spotkania, to tak, to jak najbardziej są w planach. To już jest związane bardziej z działalnością Neurodydaktyczne Horyzonty. Tak, w kalendarzu są takie spotkania w szkołach. I oczywiście to jest cały czas otwarty temat. Każda ze szkół czy z instytucji, która chciałaby Inaczej spojrzeć na edukację, ale również na mózg jako zjawisko, którym my dysponujemy, który mamy, którym jesteśmy. I każda z instytucji edukacyjnych czy innych, jeżeli będzie miała takie życzenie, taką wolę, to jak najbardziej namiary na mnie są w internecie, można kontaktować się i jak najbardziej będę planował kolejne takie spotkania.
Zatem i uczniowie, i nauczyciele mogą otworzyć swoje horyzonty, no i spojrzeć na edukację z innego punktu widzenia. Neurodydaktyka to nowoczesne spojrzenie, które zakłada, że uczeń nie jest biernym widzem, aktywnym uczestnikiem, biorąc pod uwagę mechanizmy działania mózgu, bo to jest w kontekście neurodydaktyki niezwykle ważne, bym powiedziała, że kluczowe.
Tak, dokładnie tak.
Do tego tematu będziemy wracać, bo wątków bardzo wiele i o neurodydaktyce bardzo długo można by było mówić. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję, panie redaktor.
Robert Bielecki, neurodydaktyk, był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.